Witamy ponownie na największym festiwalu dla twórców internetowych w Polsce, a ze mną organizatorka tego całego zamieszania, Ania Zając.
Dzień dobry, cześć.
Aniu, tak naprawdę jesteśmy w trakcie 10. edycji, takiej jubileuszowej troszeczkę. Czy dla Ciebie jest to jakiś symboliczny dzień dzisiaj aktualnie?
Tak, jednak taka okrągła rocznica to jest jakiś taki symbol tego, jak się w ogóle internet zmieniał przez te 10 lat i też symbol naszej pracy dziesięcioletniej nad tym wydarzeniem. Ono też się bardzo zmieniało, ewoluowało, ale ta 10. edycja ma ogromnie fantastyczne wibracje w sobie, bo widać to i myślę, że po uczestnikach, i po naszych prelegentach. I tak, ja dzisiaj mam taką łezkę w oku, jak to jest możliwe, że to już 10 lat.
Mhm. No właśnie, mówisz o zmianach w internecie. Jakbyś miała ocenić takie największe zmiany, jakie zaszły, jakbyś oceniła je na plus, czy jednak te momenty gdzieś kryzysowe również się zdarzały?
Są i kryzysy, jak wiadomo, w internecie. Były różne akcje w ostatnim roku, niekoniecznie fajne, niekoniecznie takie, które powinny się wydarzyć. Ale ja cały czas wierzę w siłę tego dobrego internetu. Po to organizuję w ogóle to wydarzenie z moim mężem, bo my chcemy łączyć ludzi, chcemy pokazywać te dobre wartości. Hasłem tegorocznej edycji jest misja i rozwój. I nam bardzo zależy na tym, żeby te takie dobre hasła, które przyświecają każdej edycji za każdym razem inne, przyświecały ludziom później też przez kolejne miesiące. Chcemy tymi prelekcjami, które organizujemy, dać ludziom motywację do działania. Chcemy ich wesprzeć, chcemy im pokazać, że właśnie internet może być tą dobrą stroną. I ja to dzisiaj nieustannie powtarzam, ale to nie zawsze musi być też edukacja. To też są bardzo potrzebne, wartościowe, fajne kanały i za to twórcom dziękujemy. Ale my potrzebujemy też dobrej rozrywki, ale na poziomie, bez obrażania. Potrzebujemy lifestyle'u, chociażby my kobiety, inspiracji modowych, urodowych.
Jasne.
To absolutnie nie jest nic złego, nie umniejszajmy takim kanałom, ale warto trzymać poziom, warto trzymać merytorykę w każdej dziedzinie, w której się poruszamy.
Mhm. Ale też jak miałam rok temu okazję z Tobą rozmawiać na temat właśnie festiwalu, podkreśliłaś, że według Ciebie nie trzeba być wszędzie, jeśli chodzi o internet.
Tak, podtrzymuję.
Nie trzeba całkowicie wchodzić w te trendy.
<laughs> Tak. I w trendy, i nawet nie być na wszystkich platformach, też to wielokrotnie podkreślam, bo tych platform jest coraz więcej.
Mhm.
Ja 13 lat temu, jak zaczynałam jako blogerka, no to był Facebook, który dopiero też tak naprawdę raczkował w kwestii fanpage'y.
Mhm.
I były blogi, które były takim trzonem, to była strona internetowa, to było całkiem profesjonalne wbrew pozorom, prawda? To jest taki mały serwis. Później się to rozbestwiło, Instagram, Snapchat, którego wiadomo, co się tam wydarzyło, jakieś tam inne platformy, plus oczywiście teraz TikTok, który też dosyć mocno się, a nawet bardzo mocno rozwija. Ale nie musimy być wszędzie, bo czasami jesteśmy tacy bombardowani. Nie macie na TikToku, to nie istniejesz. Nie nagrywasz stories, to nie istniejesz. To nie jest prawda. Rób to, w czym się czujesz dobrze. Jeżeli świetnie piszesz, to zostań przy pisaniu, pisz. Jeżeli świetnie się komunikujesz zdjęciami, to może nie musisz nagrywać rolek. Jeżeli to nie chcesz, spróbuj. Możesz spróbować, też masz prawo się wycofać z tego, ale jeżeli to nie jest dla Ciebie, to naprawdę nie musisz tego robić. I ja Wam to mówię i jestem o tym święcie przekonana. Autentyczność jest absolutnie najważniejsza.
Dużo osób mówi o tym, zresztą prawda gdzieś tam koniec końców zawsze się obroni i o tej autentyczności się mówi.
Tak.
Niektórzy twierdzą, że jest to wyświetlane troszeczkę stwierdzenie, ale jednak koniec końców rzeczywiście.
Mhm.
Powiedz mi, organizacja takiego wydarzenia, ty zawsze podkreślasz, że to trwa naprawdę wiele miesięcy, jak nie cały rok. Jest to ogromne wyzwanie, żeby skupić wszystkich twórców w jednym czasie, w jednym miejscu. Jeśli chodzi o organizację tego wydarzenia, czy z roku na rok jest Wam coraz łatwiej skupiać tych wszystkich twórców i kwestie organizacyjne generalnie?
Mhm. Myślę, że renoma wydarzenia jest naprawdę dobra i jesteśmy szeroko znani w tym środowisku medialno-internetowym, dlatego nie mamy problemu ze ściągnięciem ludzi. Właściwie to my musimy niestety odrzucać drugie tyle zgłoszeń, bo mamy jakieś tam konkretne założenia, ile jesteśmy w stanie przyjąć. Organizacja na pewno też jest łatwiejsza, dlatego że jednak to dziesięcioletnie doświadczenie swoje robi i mamy też większy luz dzięki temu w tym, bo wiemy, że każdy się zajmuje swoim działem i to jest na pewno prostsze. Plus wiemy też, że to jest żywy organizm. Tutaj się mogą być zwroty akcji, mogą się wydarzyć różne rzeczy. To jest tak dużo ludzi, tak wielu prelegentów, ale wierzymy, że dobre nastawienie nam bardzo pomaga.
Dobra energia też przyciąga chyba.
I dokładnie, dobra energia przyciąga i sama widzisz, ile tu ludzi dzisiaj przybyło, ilu się uśmiecha, jak ludzie są sympatycznie rozmawiają, witają się, bo się znają na przykład tylko ze szklanego ekranu. I ja myślę, że to jest ogromna siła tego wydarzenia i nas to też motywuje, żeby to robić, bo my widzimy z tego ogromną wartość dla ludzi. Widzimy, że robimy coś dobrego dla ludzi.
Mhm. No dobrze, ale dzisiaj gala hashtagi roku również. Czy kapituła miała duży problem w tym roku w wyborze? Czym się kierowaliście też?
To było niesamowite, bo kapituła była naprawdę całkiem jednomyślna w tym roku. Bywały bardzo burzliwe kapituły, gdzie naprawdę ktoś walczył kogoś jak lwica, ktoś inny był przeciwny i miał jakiś inny swój typ do zwycięstwa. W tym roku, kiedy przedstawiałam nominowanych i omawialiśmy, dlaczego ta osoba powinna, a nie inna otrzymać nagrodę, to było niesamowite, bo jakby te sygnały były takie dosyć jednoznaczne dla wielu, że są takie osoby, które po prostu na tę nagrodę zasługują. Albo ze względu na to, że mają wieloletnią pracę za sobą i takie osoby też się dzisiaj pojawią na naszej scenie, albo ponieważ zaskoczyły czymś w ostatnim roku. Więc będzie też dużo zaskoczeń na scenie i myślę, że będzie niesamowite połączenie, bo będą się pojawiały ogromne i bardzo znane nazwiska, ale myślę też, że pokażemy niektórym nowe osoby, które naszym zdaniem w tym świecie internetu świetnie sobie radzą.
Mhm. Odkrycia.
Tak.
Nie...
Odkrycie roku, tak, będzie w ogóle taka kategoria w tym roku, a nie jest zawsze. I w tym roku mamy, musicie to zobaczyć, jest odkrycie roku, ja jestem tak szczęśliwa na tą nagrodę, że nie mogę się doczekać.
W takim razie zapraszamy na obserwację. No ale nie mogę nie zapytać również o W kontekście panelu, który też dzisiaj na samym początku mieliśmy okazję wysłuchać odnośnie par w show biznesie i generalnie prowadzenia też troszeczkę firmy we dwójkę.
Tak.
Jak zapytałam Ciebie o to w zeszłym roku, troszeczkę powiedziałaś, że musicie nauczyć się troszeczkę spędzać ten czas z mężem też razem. Czy jak to przez ten rok u Was wyglądało? Czy udało się osiągnąć ten czas prywatnie?
Tak, bo my spędzamy 24 godziny na dobę, ale głównie pracujemy.
Mhm.
Może nie głównie, ale dużo bardzo pracujemy. I to jest takie trudne, bo czasami ludzie mówią, jak wy możecie ze sobą wytrzymać 24 godziny na dobę, a my ze sobą tęsknimy, ponieważ to, że się widzimy, no to i tak jest fajne, no bo mamy to poczucie bezpieczeństwa, że jest okej, ale każdy z nas robi coś innego. Tak jak przy SEE Bloggers mój mąż czasami 14 godzin dziennie rozmawia przez telefon, 15, to ja nawet nie mam go jak na obiad zaprosić, tylko muszę mu napisać na Messengerze, bo może jak przy okazji ma komputer, to odczyta, że w ogóle jest taka sytuacja.
Cały czas zajęty.
Ale staramy się ten czas coraz bardziej wygospodarowywać. Uważamy, że to jest ważne. I będziemy nad tym w ogóle, mamy taki plan, właśnie nawet po tej 10. edycji, że to jest też ten czas taki dla nas teraz, gdzie dużo rzeczy sobie zawodowo innych też poukładaliśmy trochę i będziemy chcieli jak najwięcej tego czasu właśnie dla siebie wyegzekwować. Gdzieś tam jakieś sytuacje rodzinne też i smutne, które w jakimś tam naszym życiu się wydarzyły w ciągu ostatnich 2 lat, też sprawiły i te przemyślenia przyspieszyły. Więc ja też zalecam, żeby być online. Internet jest wspaniały, sama jestem kobietą internetu, kocham internet i naprawdę można dużo rzeczy fajnych zrobić dzięki internetowi, ale tryb offline, bezpośredni kontakt, dlatego też jest tutaj to spotkanie na żywo. Moglibyśmy zrobić konferencję online. Ja uważam, że to nie ma sensu w przypadku SEE Bloggers, bo my się wszyscy znamy z sieci. Jak chcemy sobie zobaczyć, co u nas, to sobie możemy zajrzeć na czyjś profil. Właśnie chodzi o to spotkanie, o ten kontakt wzrokowy, o relacje i emocje, dokładnie.
O relacje chodzi, tak, o bezpośrednie. Mhm. Dobrze, a jeśli chodzi o plany takie zawodowe stricte, wiem, że rozwijasz swoją markę dalej. Widzimy tutaj stanowisko nawet, bardzo piękne. Jakieś jeszcze najbliższe plany?
Tak, marka odzieżowa jest teraz takim rzeczywiście moim konikiem. To już jest 3 lata i mam ogromną radość z prowadzenia tej marki. Ona się pięknie rozwija i rzeczywiście to też internet pozwolił mi na to, żeby pootwierać różne swoje firmy. Jest wydarzenie, jest SEE Bloggers, jest marka odzieżowa, jest restauracja, która jest też miejscem spotkań dla także twórców internetowych, więc my bardzo dużo działamy i robimy. Nie wiem, czy tak będzie zawsze, bo też pewnie testujemy sobie różne rzeczy, żeby później zobaczyć, z czym chcemy zostać, jak ja to mówię. Ale właśnie to też jest może taki mój mały apel. Próbujcie, nie bójcie się, albo się bójcie, ale działajcie mimo wszystko, bo warto coś robić też poza, mieć taki swój też azyl, a dzięki internetowi na pewno biznesowo jest łatwiej prosperować po prostu.
Twoja definicja sukcesu.
Ja myślę, że ludzie sukcesu to są ludzie szczęśliwi, autentyczni w tym, co robią i tacy, którzy właśnie potrafią wesprzeć innych. Moim zdaniem ludzie sukcesu nie zazdroszczą innym, motywują się wzajemnie i myślę, że tutaj wiele takich osób się u nas dzisiaj spotkało.
I niech to będzie naszą puentą. Dziękuję Ci pięknie za spotkanie.
Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję. Przepraszam.